Oto rok, rok, Pontypandy, rok, rok, Pontypandy, miasto moich snów. Kocham mieszkać tu, moje Pontypandy i ja.
No, przyjacielu, to było naprawdę dosko...
Elvis, a dlaczego ty grasz pam, pam, param, pam?
Wcale nie grałem pam, pam, param, pam. Grałem pam, pam, param, pom.
Jakoś nie słyszałem tego pą. Powiedz sam, a ty słyszałeś pą?
Ja? Um, no wiesz, nie wiem.
Dziwię się, że w ogóle coś słyszysz poza swoim łabadaba dum dum dum.
Łabadaba dum dum dum? Nie zagrałem żadnego łabadaba dum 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 nigdy!
Jak to nie? A przed chwilą dobrze mówię? Sam? Czy dobrze?
Wiesz, bo ja...
A to twoje rambam dira didam?
Bo ram dam dira di dam to mój ulubiony beat! Sto razy lepszy niż twoje turururu pim pim pim!
Hej, zaraz, Elvis, Mike, spokojnie. Dzisiaj dajecie koncert, panowie.
A właśnie, że nieprawda. Nie będę grał z kimś, kto nie szanuje mojego turururu pim pim pim.
A ja nie będę grał z kimś, kto drwi z mojego ram bam dira di dam.
Oj, Mike, Elvis, hej, nie możecie.
Możemy! Bo tak się składa, że od dziś Elvis plus Mike Duo przestaje istnieć. Odchodzę z zespołu na zawsze.
A wcale, że nie!
O, jeden rozsądny.
Ja odchodzę!
Słuchaj, a może byś się jeszcze zastanowił i porozmawiał z Mike'iem, co?
Nie ma mowy. Podjąłem decyzję. Przykro mi, Mike będzie musiał sobie poradzić sam.
No ale jak? Bez ciebie z zespołu zostanie tylko Mike i jego bębny.
A to już nie mój problem. Zresztą nieważne. Znalazłem sobie dużo lepsze hobby. Żonglerka! <laughs> I dzisiaj na pokazie zamierzam się pochwalić. Kupiłem książkę i wszystko tu jest, wyobraź sobie, napisane. O tu, popatrz, o. <laughs>
Halo, halo, Cridlington, gdzie jest ta moja, e, no, o, o, herbatka?
Oj, tato, nie bądź taki, na pewno się dogadacie.
Właśnie, nie przesadzaj, kotku.
Przykro mi, to koniec. Trzeba żyć dalej, znajdę sobie kogoś innego do zespołu. Dobrze. Kogo my tu mamy?
Nazywam się James Jones, mieszkam w Pontypandy.
Bardzo się cieszymy. Pokaż, co potrafisz. Elvis by to zagrał dużo lepiej. Bardzo mi przykro. Następny.
Fasola wrze, pieczeń nie!
Elvis nigdy by tak nie zaśpiewał. Następny.
To ja, Norman Price, to ja!
Następny. Elvis by tego nie wytrzymał.
Norman, podnieś mikrofon!
E, przepraszam, mamo!
Nie, następny! Następny! Następny!
Elvis w życiu by tak nie zagrał.
W kawiarence się pali! Stójcie, dzwonię po strażaka Sama.
Pip, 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 pip. Skanowanie terenu. Kuchnia czysta, przyjacielu. Wygląda na to, że pan kapitan w końcu odpuścił sobie twoje jabłka.
Nie, schował się za lodówką.
Jasne. E, o?
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Ojej, wszystko się pali!
Halo, słyszycie? Połóżcie się na podłodze! Połóżcie się!
Szybko, Penny przecież wie, co mówi!
Drzwi zablokowane, dzieci są uwięzione w środku.
Elvis, leć po wąż, dobra? Ja będę wyważał drzwi.
Strażak Sam Jones. Butla pełna, tlen sto procent.
Jesteś gotowy?
Elvis Cridlington.
Oczywiście.
Butla pełna, tlen sto procent.
Nie ruszajcie się stamtąd! Dobra, po kolei. Łapcie mnie za rękę. Nie podnosić się.
Chodź, Mandy, szybko, chodź do mnie.
Kochanie, a gdzie nasze dzieci?
Kapitanie, dzieci uratowane. Niech nikt się nie zbliża, dopóki nie opanujemy pożaru.
Nawet nie zdążyłam dopić herbatki.
Wujku Sam, przepraszamy! Prawda jest taka, że tak bardzo chcieliśmy sobie dopiec,
że naraziliśmy wszystkich!
Zapamiętajcie sobie na całe życie. Świeczki trzymamy z dala od wszystkiego, co może się zapalić.
Tak, ze świeczkami trzeba uważać. Widzieliście, jak łatwo zapruszyć ogień?
Kochani, mam coś, co poprawi wam humor. Karmelowe jabłuszka!
Jabłko dla ciebie i dla ciebie.
Jest! Jest nasza bojka, jeszcze tylko kawałek.
Juhu, to co, ścigamy się? Czy może wolisz rozkoszować się chwilą?
A!
Ben! Wszystko w porządku? Co się dzieje? Coś cię boli?
Mnie? Ach, gdzie tam wszystko gra?
I dobrze, bo teraz ścigamy się, kto pierwszy do brzegu.
O, do brzegu, oczywiście.
Czekaj, ale na pewno nic ci nie jest.
Nic a nic, po prostu w tę stronę płyniemy pod prąd i będzie znacznie ciężej, wiesz?
Ja się niczego nie boję. Pontypandy, płynę do ciebie!
Ja też! Tak, tak, już pędzę.
Dziękuję. Może zamiast kleju wezmę tym razem taśmę.
Mam nadzieję, że twoje plakaty i Norman z megafonem sprowadzą nam publiczność.
Moim zdaniem te jego wrzaski to jakiś kompletnie bez sensu pomysł.
Co ty nie powiesz, koleżanko? Chciałem powiedzieć, że ja wcale nie wrzeszczę. Po prostu się nagłaśniam.
O, proszę, tego nikt się chyba nie spodziewał.
Co się dzieje? Coś cię boli?
Połknąłem. Au. Teraz lepiej, dziękuję.
Jasne, ale uważaj na siebie. Penny, jak tam? Widać ich może?
Nie, jeszcze nie. Mamy dzisiaj silne prądy.
Wyspa Pontypandy? Ale jak to? Co my tu robimy?
Prąd jest bardzo silny. Liczyłem, że damy radę, ale nie jest dobrze. Spycha nas na pełne morze.
Jednym słowem strasznie zboczyliśmy z trasy, tak? Ben, proszę cię, widzę, że coś się dzieje.
Naprawdę nic. Przysięgam, po prostu... A! Au!
No i po co mnie oszukujesz?
Bark mnie boli. Musiałem go naciągnąć. Nie dam rady wiosłować.
Dobra, to siedź i już nic nie rób, bo będzie tylko gorzej. I co ja mam robić?
Słuchaj, tam na wyspie jest punkt ratowniczy. Powinny być jakieś flary.
Dobra, zostań tu. Postaram się dopłynąć.
Tylko uważaj na siebie! W takiej mgle na morzu to będzie jak szukanie igły w stogu siana.
Widoczność jest rzeczywiście ograniczona. Szybkość minimalna. Na początku sprawdzimy teren na wschód od wyspy. Odbiór.
Tato, dokąd ty nas zabierasz?
Słuchajcie, pomożemy im szukać Toma.
Widoczność jest gorsza niż myślałem.
A do tego fale coraz większe.
Słyszę silniki. Tu jestem, halo! Tu jestem, tu, tutaj słyszycie?
Radar nic nie pokazuje.
Ponton jest za mały, radar go nie wychwyci.
W takim razie wytężamy wzrok i bez nerwów.
A niech to nie słyszą! O! Halo! Tutaj jestem! Ratunku! Ratunku tutaj! Na pomoc! O! O! Jak ja tęsknię za moim helikopterkiem!
Wiatr wieje z północnego zachodu. Zmienia kierunek co trzy godziny. Do tego mamy teraz wiosenne prądy. Tutaj. Tu gdzieś powinien być Tom. A Sam szuka tutaj. Fatalnie, nie tam, gdzie trzeba.
Jak to nie tam?
Sam? Sam, słyszysz mnie?
Charlie, słucham, co jest?
Musicie zmienić kurs. Moim zdaniem Tom będzie gdzieś na zachód od wyspy. Myślę, że niedaleko od brzegu.
Charlie, jesteś na sto procent pewien?
Słuchaj, łowię tu ryby od lat. Jestem pewien, tak pewien, że daję ci słowo rybaka.
Penny, Ben, słyszeliście. Płyniemy na zachód.
Przyjęłam.
Przyjąłem.
Trzymajcie się, maluchy.
Tato, jesteś pewien, że Tom tam będzie?
Mam taką nadzieję, mała. Oby był.
O, o, o. Szczerze to nie wiem, ile jeszcze wytrzymam. A ktoś płynie? Tak, jakaś łódź! Tutaj! Tu!
On jest!
Jak dobrze! O, znaleźliście mnie!
I chłopca, już po wszystkim.
O, strasznie wam dziękuję. Już się bałem, że zostanę tam do końca życia.
Daj spokój, dziękuj Charliemu. To on cię znalazł, wiesz?
Ahoj, przyjacielu!
Bardzo ci dziękuję! Jesteś niesamowity! Nie wiem, co by było, gdyby nie ty! Uratowałeś mi życie!
No proszę, więc w końcu coś mi się dzisiaj udało. <laughs>
Juhu! Tata jest najlepszy!
Najbombowszy tata na świecie!
Uwaga, na cześć Charliego trąbimy, mili państwo!
Cześć i czołem. Jestem człowiekoid James.
Witam, witam, James.
O, błagam, chyba nie dasz się nabrać. Przecież to Norman z jakąś zieloną twarzą.
Normaxo, nie podoba się ten człowiekoid.
Normaxo jest matołkiem.
Wcale, że nie.
Wcale, że tak!
Dowództwo, halo, mówi komandor Garrett. Będziemy startować za pięć, cztery, trzy, dwa... O, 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 Żyję. A niech to!
Matołek! Ale że nie!
Halo! Pociąg się pali! Słyszycie mnie tam? Pali się! Pociąg się pali! Lepiej zadzwonię po strażaka Sama.
Błyskawica pędzi przed siebie z zawrotną prędkością. Gareta brak.
Sam. Błyskawica pędzi przed siebie z zawrotną prędkością, ale bez Gareta.
Kolejka się pali.
Co? Pali się? Kolejka się pali.
Zrozumiałem, kapitanie, już działamy. To tak, proponuję wysłać Penny, Elvisa i Bena Tytanem w górę rzeki, gdybyśmy potrzebowali wsparcia.
Tak jest, świetny pomysł.
Normaxo przybył prosto z kosmosu.
Poważnie? A z której jego części?
E, e, planety e, Ponty Pont.
Ojej, a powiedz, kosmito, macie tam biszkopty?
Jasne, że nie mają, bo nie ma takiej planety.
Czyli mi nie wierzycie, ta? To zaraz poczujecie na własnej skórze kosmiczny laser Normaxo.
Patrzcie, tam nikogo nie ma, jesteśmy sami!
I do tego się pali.
Ojej, ale jest wujek Sam! He, zaraz nas uratuje!
Wszystko pod kontrolą, nie bójcie się! Przejdźcie szybko na tył pociągu i nie panikujcie!
Ojej, uważaj!
E, wysiądę może z twojej strony.